Siema widzowie. Ogólnie tak, wiem, dawno nie było odcinka, ale dzisiaj taki odcinek, no nie wiem, taki, bo chcę wam ogłosić, że do końca tego roku miałem wbić 80 tysięcy, ale teraz w ogóle nie gram w Brawl Stars za bardzo. Jedynie wchodzę, żeby odbierać te nagrody dzienne. No ale spójrzcie na to. Tutaj ostatnia gra 11 dni temu, ale to tylko taka jedna z nudów. Tutaj prawie 2 miesiące temu. No jak widać, no. <sighs> No nie chce mi się po prostu grać, tak? Więc nawet nie wiem, czy 50 tysięcy się uda do końca tego roku. Mamy kilka nowych rzeczy. W sensie mamy tutaj no, Gigi.
Dzieci. Już nagrywasz?
No, nagrywam.
A.
O, nowy zadymiarz, jeny. Tutaj tyle tych nowych zadymiarzy, teraz ja już się w tym nie orientuję.
Kupisz mi karnet.
Nie, nie kupię ci karnetu, bo nie mam pieniędzy.
Czemu?
Agent V mnie cały czas...
Wcześniej miałeś 200 zł.
Agent V mnie cały czas prosi o karnet. Ale w gotówce mam!
No to w gotówce, no.
A nie, nie na PaySafeCardzie.
To kupisz.
Ale musiałbym jechać po PaySafeCarda.
No proszę. A jakbym sama pojechała i z swoich pieniędzy kupiła?
Wika.
Jeżeli ci się nie chce jechać!
Wika.
Proszę.
Ja teraz nagrywam później.
No ale ja i tak jestem o 5 zł, bo robimy z Simon Gumą, kto szybciej wbije 1000 na jakiejś tam postaci. I o 5 złotych.
Nie wiem, czy cię w ogóle słychać. Dobra, możesz być już cicho, bo chcę Dobra.
No.
Więc to była taka przerwa chwilę. I niestety muszę wam ogłosić właśnie, że na tym odcinku usuwamy klub. Dlaczego usuwamy klub? Ponieważ no jak widzicie, większość osób jest nieaktywnych w ogóle. Jakbyście chcieli na przykład ich ID, to mogę wam pokazać. Nie wiem.
Ja albo nie robię tego, co?
Nagrywam! Nagrywam, wyjdź stąd.
Nie, nie będę cicho.
Możecie zobaczyć tutaj.
No to możemy tego nie zrobić. Co?
Co?
Możemy tego nie robić.
Że w dwójki?
No.
Czekajcie chwilę. Musiałem zmienić miejsce, bo nie chciałem mi za bardzo wyjść z pokoju. Dobra, więc kontynuujemy. Nie wiem, czy tu już było, chyba było. Więc możecie sobie pooglądać ich ID i nie wiem, zaprosić do znajomych, jeśli byliby online. No i <clears throat> tak jak mówię, dosłownie tej osoby, których nie znam, są tylko dwie, które są aktywne w miarę, więc to się nie opłaca po prostu, nie?
Jak coś, to te konta dziewczyny gumy to ja mam na telefonie, więc to jakbyście chcieli. No, więc co, usuwamy chyba. Trochę ciężko mi, bo ten klub był ze mną od pierwszego odcinka z Brawl Stars. On już był założony, nie pamiętam kiedy. Ale z rok czy dwa już chyba ma. Nie, półtora na pewno ma, ale czy więcej, to nie wiem, więc przykre takie trochę. Ale co? Ale usuwamy, nie? Także po kolei Bastian. Musimy wyrzucić. <clears throat> Agent V zdegraduj. Zdegraduj. Wyrzuć. Lena. Zdegraduj. Zdegraduj. Wyrzuć. Szymek. Zdegraduj. Wyrzuć. No i tak usuwamy wszystkich. Ech. No trochę przykre. <clears throat> Nie powiem, że nie. Trochę bardzo przykre. Więc usuwamy wszystkich. I wyrzuć. Gdzie wygląda ten klub bez tych ludzi wszystkich? Tak wygląda czat. Więc no co, usuwamy klub. Opuść. Opuść. No. Czy się opłaca tworzyć nowy klub? Tego nie wiem. Jeszcze wejdziemy na inne konta, żeby pousuwać akademię, bo akademie również no też się nie przydają już. Więc teraz przechodzimy na inne konta.
<sighs> Tutaj akurat jest full graczy. Ja nie mogę, naprawdę.
Mówiłam.
Ja nie mogę, będę tak łazić po całym domu. Tu akurat jest full graczy, ale no tu dosłownie każdy był ponad miesiąc temu, oprócz tego tutaj Edgara. Także tutaj też musimy powyrzucać ludzi. <clears throat> Przykro mi. Ale niestety stało się. Trzeba pousuwać te wszystkie akademie i inne. To boli, ja wiem. Naprawdę boli. <clears throat> Nie wiem, czemu on był zastępcą. To nie jest nikt, kogo znam. Kurs strzeli? A. Myślałem, że faktycznie na kurs strzeli, że tylko na Shelly gra. A jednak nie. Ach, to tak boli. Ten to już chyba nie gra. <clears throat> Czat się prezentuje tak. Tak ślicznie wygląda ten czat. Żegnam. Aha. <laughs> I tutaj passa. O, możemy sobie w sumie odebrać skrzyneczkę, bo nie odebrałem, a na tym pierwszym koncie już odebrałem. Poza odcinkiem, ale nic ciekawego nie było i tak, także można przy okazji odebrać.
Tutaj też chyba była akademia, z tego co pamiętam. Co nie? Mhm. Dobra. Dokładnie tak, ale tutaj nikogo nie ma. I tak więc tutaj <laughs> nikogo nigdy nie było i nie będzie, więc przykro mi. I w ten sposób się zakończyła historia Zielonix Team. Czy jeszcze kiedyś założę na nowo klub? Nie wiem. Wiem, ale wiem, że już no, póki co nie chcę na razie zakładać, tak? Tutaj co mamy? Do bóla. Aha. Dobra. Więc możemy w sumie zagrać Gigi. No, jak mi przykro. Nie będę ukrywać. <laughs> Pewnie jeśli ktoś znajomy będzie to oglądał, to będzie się śmiał w tym momencie ze mnie, ale no naprawdę jest to niestety trudne dla mnie. Jak nim się gra? Zawsze to jest dla mnie takie pytanie, jak pierwszy raz gram jakąś postacią. Aha, takie coś. Coś takiego jak Amber ma, okej. Trzeba uważać. Okej, chodź tu. Okej. Jakaś zamotka? Nawet git. Nie. No. A to co to jest? Aha, teleport. Po prostu. Spoko. Kurde, kurde, kurde. Dobra, nice. Aha, i że można wrócić w to miejsce, tak? Fajne. Aha, ale tylko przez jakiś czas, rozumiem. Dobra. Ajajaj, no tutaj akurat szans nie miałem zbytnich. Co to są za misje teraz? Ile tych misji tu jest? Bro. Więcej się ich nie dało? Co są za stardropy teraz?
Aha, dziwne. Ale Stardropy teraz tak po prostu. Yo! Yo! Dobra, ja już się nie dziwię chyba, że moja siostra chce, żebym jej kupił karnet. Mega box! Yo! Aha, drop chaosu to się nazywa, dobra. A zwykle też są dobra. <clears throat> Maestro zbrodni. Brzmi ciekawie. Aha, i za kluczyki można sobie kupić. Aha, to teraz tak to działa. Rozumiem. Aha, i można kupować zadymiarzy. Ej, świetne. Świetne moim zdaniem. Klucz zasobów. Aha, i to są klucze do skarbca. Rozumiem. Mhm. Dobra, ej, yo. Mogę sobie wybrać, co chcę. Monet mam dużo, no ale by się przydały oczywiście zawsze. Błyskotki chyba bardziej bym wolał. Chociaż, nie wiem. Dobra. Póki co weźmy błyskotki. Mhm. Dobra. I sprawdźmy, czy są jakieś fajne skiny. Nowości, o. Mechaniczna case. No ciekawy skin, powiem. I szefunio Brock. <laughs> No, grubo, grubo. O, jo, i takie te. Z tego, jak to się nazywa? Turniej. To się, nie wiem, mistrzostwa, o, mistrzostwa. Tak? No, mistrzostwa Brawl Stars. Uliczny Shade, no też fajne. Fajne. Fajne, szczerze mówiąc. Ale czekajcie, chyba do epickich można maksymalnie tak. Za błyskotki. Śmieszne skiny. <laughs> Szczerze nie wiem. Mega mocno. Dobra. Jen, już tyle do niej skinów jest.
Aha, z karnetu chyba to są. Bo nie wiem, czy z karnetu, czy nie. Bo tak po trzy, nie wiem. 10 tysięcy kosztuje srebrny. Ej, może byśmy kupili jakiegoś. Bo nie mam żadnego w sumie srebrnego skinu. Skina? Nie wiem, skinu? Skina. Nie wiem. Jak się mówi skina chyba. W sensie, no w sumie to jest angielskie słowo, także. Zobaczymy w sumie. Jeszcze nie. A co to jest? Bank przedmiotów kosmetycznych. Co to jest? Aha, chyba, że jak mam. Tak, że jak mam skina, nie mam zadymiarza. Dobra, rozumiem. Fajnie, że wykorzystali tę ikonkę starego boksa. To mi się podoba bardzo. No spoko. Na kogo teraz zbieram? Na Sandiego, okej. Później będzie. Kurde, tak bym kiełka chciał. Okej. Okay. No już tak blisko ta sława. Ciągle nowi zadymiarze, to musiałbym grać, żeby. Nie chcę klubu. Chyba że macie jakiś aktywny klub, to możecie polecić, ale pewnie nie macie. W sensie, może macie, ale mało osób ogląda moje odcinki, tak? Aktualnie. Ogólnie to będzie śmiesznie, jeśli za, załóżmy, kilka lat będę na przykład popularny i to będzie takie śmieszne, że mówiłem, że będę mieć kilka wyświetleń. Ale no szczerze mówiąc, aktualna sytuacja jest taka, że mam od nawet chyba film z pół roku temu mam na nim zero wyświetleń nadal. Także no. Od zera do tak, nie wiem, 70 wyświetleń maksymalnie. A to bardzo rzadko kiedy. A zresztą mało pewnie jest osób, które oglądają cały mój film. Nie wiem. Zagrałbym kimś, tylko nie wiem kim. Willow może. Solóweczka. I to już będzie chyba ostatnie.
W sensie na tym odcinku ostatnia gierka, bo no nie wiem, ja nawet nie wiem, czy wbiję do końca roku 50 tysięcy, tak jak wam mówiłem. Także ja na razie nic już nie obiecuję, bo nie wiem, teraz jakby po prostu zobaczyłem, że moje siostry grają i mówię, nie, dobra, obiecałem sobie, nagrywam odcinek, nie? Ale nie wiem, czy to jest taka faza, że tylko, że chwilowa, że przez chwilę chce mi się grać, a później już nie będzie się chciało i zaś znowu nie będzie mi się chciało, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Także wolę niczego nie obiecywać, tak. Nie wiem. Ja bym dołączył do jakiegoś takiego klubu, wiecie, dobrych graczy, takich porządnych, najlepszych. Ale pierwsza sprawa jest taka, że ja tak dobrze nie umiem aż grać. W sensie, no, w szkole średniej ogólnie teraz mówią mi ludzie, że w sensie mało osób gra w szkole średniej w Brawl Stars, ale jak tam jeden kolega mój z rocznika 2009, bo był w innej szkole, ale się przepisał, to on też gra właśnie w Brawl Stars i powiedział mi, że no, że nawet, nawet. Ajajajajajajaj. Dobra. Edgar jak zawsze <laughs> gra tak samo. Tu się akurat nic nie zmieniło. Nie wiem, nie chce mi się. Ojej, która godzina. Ojejku. Za pół godziny trochę ponad będzie się trzeba zbierać do kościoła, bo o 18 na mszę, a jak wiecie, ja jestem ministrantem, to trzeba tak z pół godziny przed mszą przyjść. W sensie, ja zazwyczaj i tak przychodzę za 5, ale no po prostu no, właśnie najpierw nagrywam odcinki, a później nie mam czasu, żeby się wybrać, nie? Ta, jeszcze przegrywaj, tak, brawo. A i do Gina mam hiperdoładowanie, nie wiem, czy było na ostatnim odcinku to, czy jeszcze nie było? Chyba nie było jeszcze na ostatnim odcinku hiperdoładowania. No to tylko mówię. No naprawdę szkoda mi tego klubu. Miałem taki plan na ten klub, żeby ludzie grali, żeby Ja już nie mam też tego skilla co kiedyś, nie? Kiedyś to się grało i było wszystko dobrze, a teraz to. No. Kiedyś na Gale'u byłem bardzo dobry. No ale znerfili tych wszystkich zadymiarzy. Ja już nawet Brawl Talków nie oglądam żadnych, więc później nie wiem, co się dzieje. W jakieś dni jakieś losowe. Nie wiem. Proszę. Dobra, udało mi się uniki robić. Aj, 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 aj. Dobra. Aj, aj, aj. <laughs> Miała być chyba wcześniej, nie wiem, czy mówiłem wcześniej, chyba mówiłem, że miała być ostatnia gierka. Dobra, no teraz będzie ostatnia gierka, bo po pierwsze już, bo no, bo ja po pierwsze już nie mam tego skilla co kiedyś, a po drugie, no na odcinku się bardziej stresuję, nie? W ogóle od kolegi słyszałem, że Gplay pokazał twarz. Ale by to była ładna akcja, jakbym uciekł. Ale to by była ładna akcja. O, dobra, ja już nie gram. Nie wiem, czy w ogóle do końca lutego zdążę wbić 27 tysięcy, jak tak dalej pójdzie. Miałem taki ogromny plan, żeby wbijać 300 pucharków na dzień, ale jest jak jest, prawda? Jest jak jest, widzowie. Jest jak jest, nie wiem. Jest jak jest. Tutaj wam. No, nie wiem. Więc to było w sumie na tyle. No i co no, bajo.